Słuchajcie, chyba nigdy tego nie nagrywałem, ale jest jeden taki sklepowy produkt ogólnodostępny, który może Wam rewelacyjnie podnieść samopoczucie, podnieść poziom energii, no i generalnie zrelaksować, a jest to gorzka czekolada. Tylko tak, dużo osób próbowało jeść gorzką czekoladę, ale przeważnie jak to z gorzką czekoladą wezmą trzy, cztery cząstki, czy tam może zjedzą jedną trzecią, no i wtedy praktycznie efektu nie ma. A mi chodzi generalnie, aby zjeść nie trzy, nie cztery, nawet nie pięć, a całą czekoladę. Czyli nie wiem, ile ma czekolada cząstek, ale generalnie chodzi, żeby ją zjeść całą, taką przynajmniej siedemdziesiąt procent, ale można i zjeść pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent, ale wtedy najlepiej dwie. No i to, co się wydarzy po takiej ilości, ja nie mówię, że będziecie oczywiście się czuli jakoś, powiedzmy, jak po narkotykach, absolutnie nie, ale generalnie, e, może jak ktoś jest, e, bo wydaje mi się, że ja jestem dość, e, wrażliwy na te substancje w czekoladzie, dobrze bardzo na mnie działają, więc jak ktoś jest podobny do mnie, ma podobną tolerancję na to wszystko, no to poczuje bardzo dobre efekty, takie jak ja, czyli naprawdę żadna kawa, żadne energetyki, żadne, powiedzmy sobie, suplementy nie działają na mnie tak dobrze jak gorzka czekolada. Taka jedna lub dwie całe czekolady, powiedzmy między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt procent, albo taka cała czekolada siedemdziesiąt osiemdziesiąt procent. Także polecam spróbować, ale oczywiście, e, są też skutki uboczne, no bo może to spowodować problemy z trawieniem. Też zawsze może, generalnie czekolada jest dobra na ciśnienie, na serce, e, nawet na poziom cukru, pomimo że ona jest słodka, no to tego poziomu cukru, e, nie podniesie, także, e, jedząc powiedzmy co dwa trzy dni spowoduje cukrzycę. Nie, bo, e, niwelują inne związki w czekoladzie, więc generalnie jest zdrowa, ale oczywiście może przyspieszyć bicie serca, szczególnie jeśli zjemy ją szybko, no i szczególnie jeśli po prostu wcześniej wypijemy kawę. Więc biorąc to pod uwagę, że może Wam po prostu chwilowo podnieść ciśnienie, tak jak kawa, bo zawiera kofeinę, no to generalnie jest zdrowa i każdemu polecam spróbować.